Dzień dobry, tu DJ Szlachta.
I polski szlachcic. Bardzo podobne niki, to jest mój kolega, który nie gada ze mną na Skype'ie, tylko po prostu siedzi koło mnie i razem gramy w Slendera. To jest nasz pierwszy odcinek z tej serii, oby żeby nie ostatni.
I jeszcze nie obczailiśmy multiplayer.
Tylko i się boję w to grać, bo to jest straszne i dziwna gra.
Dwa razy graliśmy, nie, trzy razy graliśmy już to i kiedy Slenderman dał ten, to zamiast uciekać, to uciekaliśmy w pokoju.
<laughs> Nie musiałeś tego mówić, to się wytnie.
Okej, to będzie takie.
To ty patrz na ekran, a ja spojrzę na ścianę.
Dobra, może shift.
A może ty prowadź?
A dobra.
To poczekajcie, zamieniamy się on, bo ja mam za to za słabe nerwy.
No.
Ja idę się napić, a on będzie gadał teraz.
Dzięki, wiesz.
Proszę.
Zostawił mnie tu samemu. Trochę pobiegnijmy se.
Slender!
Weź mnie nie strachaj tu. Ej, no w złą stronę! Przynieś mi też!
Ej.
Tutaj trzeba do drzewa najpierw dojść. I tam zawsze mam pierwszą kartkę. Tylko kurwa mi się zgubił. Ej, no chyba się zgubiłeś. Nie, no nie będę taki chamski, no przez lasu pójdę. Bo ja chcę pierwszą kartkę tutaj. A, brakuje mi z Minecrafta łapki fabki. Dobra, na razie jak nie mam jeszcze...
Kurwa, znalazłem.
Nie.
Jest kartka. Co to jest za chuj wielki?
Nie, to... Tak.
Poczekaj, zobaczymy, co na tej kartce pisze.
Help me.
Ja pierdolę, weź pierdolę już lepiej.
Spierdala.
Dobrze, to się wytnie potem, będzie takie...
Ja się boję odwracać, ale może się nie odwracajmy.
To może przecież ja z tobą za to, nikogo za tobą nie ma oprócz mnie.
Aha, okej. Ej, masz tu moją szklankę. Ale mi chodzi już w grze. Kurczę, to jest pułapka. Okej, nikogo za mną nie ma, więc... Nie graj tu, proszę, mamy nagranie. Może idźmy w tą stronę.
Dobra, to on będzie grał, a ja będę gadał. Dobra, on tutaj ma Pietra, że chuj. Tylko proszę nie uciekaj mi znowu z pokoju, jak zobaczysz Slendermana, co?
No przecież... Dobra, spokojnie, mam słabe...
Sorry za takie teksty, ale my naprawdę gramy w to pierwszy raz i nie jest za dobrze. Jeszcze nigdy nie zdobyliśmy 8 kartek, nie wiem, czy znasz kogoś, kto zdobył 8 kartek w ogóle?
Z naszego podwórka nie.
Ogólnie to my jako pierwsi gramy z naszego podwórka w to.
Nasz rekord to jedna kartka, a teraz będzie drugi rekord, druga kartka.
Jak będę chciał wziąć, to się upierdoli pewno.
Pewnie tak.
What? Co to jest? Always what has no ace. Mam.
Always zawsze, to znaczy zawsze patrz oczami?
Zawsze nie patrz oczami.
Ale jak nie patrz, to nie masz nigdzie not ani don't. Dobra, weź to.
Albo wyłącz latarkę i coś takiego.
Albo spieprz lepiej stamtąd teraz.
A nie!
Co nie?
Kasza!
No spieprzaj, ja nie...
No jak?
No biegnij byle gdzie!
Jak ja nie... Boję się teraz odwrócić.
To ci jakby... Dobra, ty znasz sucho, przecież jak będzie Slender, to będzie się dary pół godziny, no to się wytnie to potem.
No pewnie tak, ale ja się teraz boję odwrócić. Będę biegł. Albo dobra, mam pomysła. Kiedy odwrócę się, to zamknę oczy, okej?
Okej.
3, 4.
4. Już?
O.
I co?
Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj! Uciekam, uciekam, uciekam! To jest straszna gra! A ja uciekam! Nie wiem, gdzie jestem!
Spieprzyłaś? Spieprzyłaś?
Nadal mam kaszę! Jest!
To kup nową antenę! Widziałeś go?
Tak, widziałem.
Jaki ryjek?
Taki biały.
A ja my mamy pytanie, jeśli oglądacie ten filmik, to napiszcie w komentarzach, dlaczego Slenderman nie ma ryja?
No, to jest dziwne.
Ja stawiam, że to jest brat Voldemorta.
Jo?
Morda.
A, pewnie tak, ale on nie miał nosa, ten ma...
Ale masz stalowe nerwy, Adaś.
Kasza!
<laughs> Pomocy, gryzie!
Jestem na balkonie!
Już jest. Koniec.
Koniec!
Chodź chodź tutaj.
Ale chodź tu! Dobra, dzień dobry, znowu jestem, byłem na balkonie.
Tu się nic nie stało wcale. <laughs>
Muszę się aż napić z wrażenia.
Dwie kartki, nowy rekord.
Nowy rekord, dwie kartki.
To się wytnie. Wtedy będzie takie na ekranie się nie pokaże ryj Slendermana. Albo wiem, co zrobimy. Jeśli będzie Slenderman, to wtedy wstawimy ryj Teletubisia.
<laughs> A, to się nadal nagrywa?
No?
O!
To dobrze?
Gramy jeszcze raz? Albo dobra, róbmy tylko takie kilkuminutowe.
Dobra. To na dzisiaj byłby koniec, bo Adaś
Już byłem na balkonie nawet.
mi rozjebał klamkę od balkonu, jak chciał wejść.
Ale to mi w ręce zostało, wiesz.
No właśnie. <laughs> Klamka mu została w ręce. Moi rodzice coś zajebią, wiesz o tym, nie?
No wiem. Dobra, którym się wyłącza? Trzymajcie się, cześć!